Yerba mate, guarana, cytrus, limonka. Zalewam ją do wrzątka. Walę do San Paulo. Tykwa.
No następni. Chińczyk, przedstaw się.
Czekaj, Chińczyk? Ni hao, ni hemfolia.
Coś mi się wydaje, że i tak źle powiedziałeś.
Ale on taki Chińczyk jak z koziej dupy trąba, nawet
A wiesz, co to znaczy ni hemfolia? Jesteś ładna.
Proszę.
No widzisz? I to taki kozak. Nie zna chińskiego.
No, taki z jego Chińczyk.
No. Wow, dostałem BW! Jeb do mnie z automatu wali! <laughs> Chyba, że nie.
Pele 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 pele
Co to jest? Co to jest za dźwięk?
pele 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 pele
XD, to jest chyba ja. Zaraz zobaczę, czego to jest.
Pele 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 pele.
Co to jest? To jest telefon! Halo.
To ci można pomyśleć, no.
Będzie customa Suprema zrobić na tym aucie.
300 tysięcy kosztuje Mercedes, ja im takiej dziś nie będę, bo mi się nie podoba.
No
To jak ten, to pan ma mój numer tutaj, to my się odezwiemy.
Tylko musielibyście mi pomóc, bo ja nie wiem, jak przekazać, przepisać na kogoś samochód, co nie?
A, rozumiem, rozumiem.
No, ale tak to ja bym się mógł zamienić.
No to nie ma problemu.
Ja mam dla pana coś, co się panu spodoba.
Tak, co masz?
Jak się pan nazywa?
Sergio.
A nazwisko?
Ramirez.
To pan zobaczy. Taka czapa. Tam Ramirez pisze.
No.
Zajebiste. Halo, halo.
Ścigamy się tymi furkami, czy nie?
Jakimi?
Tym twoim CLS-kiem i moim.
Ja już sprzedałem CLS-a.
Jak to sprzedałeś CLS-a?
No, gówniany, nie dało się w nim pomalować, ten kupiłem sobie złotego Rolexa za 300 kawałków.
Co?
I mam jeszcze bonus na 150 tysięcy w Grelpoincie, będę miał własne ciuchy.
Pogrzało cię?
Nie, w dupie mam tego CLS-a, to sprzedałeś mi gówno.
Niech ja cię tylko znajdę.
Spoko, szukaj mnie. <laughs>
Pele pele pele.
Co tam?
No, nienawidzę cię.
A ty, czemu w ogóle...
Wiesz co, no co, no co?
Ej, ja mówię, ja chyba puszczę plotę, że ty z policją współpracujesz.
<laughs> Nienawidzę cię, dlaczego?
No.
Nie no.
I dlaczego zacząłeś, jak w ogóle policja za mną pojechała zamiast tobą i ty zacząłeś mi przeszkadzać?
No bo sprzedałeś CLS-a.
Sprzedałeś, a ty sprzedałeś mnie na psach.
Jakich psach ci sprzedałem?
Ty z psami współpracujesz, gościu.
Nie, nie współpracuję z psami, co ty gadasz?
Współpracujesz z policją.
Nie.
No a co to było?
No to pomagałem, bo sprzedałeś CLS-a.
<laughs> Pomagałem policji.
No bo sprzedałeś CLS-a, krótka piłka. Specjalnie ja
A ty się sprzedałeś na policji.
Ta?
<laughs> No tak, a co to było?
A ty, no nie, słuchaj, sprzedałbym się na policji, gdybym ciebie wydał, a ja im po prostu pomagałem.
Czekaj, czekaj. Ja mam coś fajnego dla ciebie. Turlaj się.
A ty wiesz co? Idź się tam dalej sprzedawaj.
No turlaj się, turlaj.
Sprzedaj się, idź się tam sprzedaj.
Czekaj, a umiesz aport?
No, chodź tutaj, do nóżki. Serek, chodź tutaj.
Czekaj, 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 co tam?
No co, no co?
No o, zareagowałeś, brawo ty.
<laughs>
<laughs> Dobry piesek, na razie.
No, dobra.
Patrzcie się.
O kurde, to KSN! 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 Sypie hajsem KSN!
<laughs> No a jeżeli chodzi o ten dźwięk, który miał być tutaj, to miało być Swagger, Swagger. A. <laughs> Jeszcze raz, to jest dobre, to jest od 50 zł. Nie wiem, czemu to się nie wczytało wtedy. Ale jeszcze raz to zobaczymy. Uwaga. 500, na 500 zł. Jakby ktoś się zdecydował. Nie wiem, co to jest, więc generalnie jak coś, to przepraszam za uszy.
O, sole mio! Wielki donator mi uratował życie. Dziękuję. O, Julka już mnie goni. Dzięki, mordo!
Fuck. To nie ja. To nie ja, to ktoś inny nagrał tą wiadomość. Nie przyznaję się do tej osoby, która to nagrała. Na pewno to nie byłem ja. Dobra, tak na rozgrzewkę jeszcze wiecie. To...
Coś lightowego. No. Debil! <laughs> No i co, gościu? Kozaczysz i leżysz na betonie! <laughs> Uhu, już dzwonię po karetkę! <laughs> Tak się kończy amatorka. Czekaj, bo mi telefon się ścina, to jeszcze chwilę se poleżysz, zanim zawołam po pomoc. Ustawienia, kontrolowanie telefonu inaczej. Cyk, o, teraz super. Jeszcze chwilę poleżysz, ja muszę napisać SMS-a. SMS. Czekaj, to jest SAPD? Nie, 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 to jest MES. Czekaj, czekaj, ja sobie auto postawię, wariacie. Ty, ty, ty. Poczekaj, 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 ty sobie jeszcze poleżysz, wariacie, tak się kończy jazda bez ochroniaczy. Oj. O ty gruba pało. Jeszcze raz, tutaj leży, krewka leci. Dzień dobry. Dzień dobry, tutaj Lee. Właśnie jakiś pajac tutaj glebę zaliczył. Trochę z niego sika krwi, ale ja to mam gdzieś, bo to nie ja, więc tutaj pomoc by się przydała. Ała! Co za pajac? Dobra, wysłałem wiadomość, wysłałem GPS-a.
O,
Co?
o,
Co ci?
zajechałeś mi drogę.
Co? Co ty z konia spadłeś, wariacie?
Z motocykla.
Ale tam. Dobra, powiedz mi, jak ci pomóc? Leż, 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 nie wstawaj, ty, wariacie.
Pomóż mi wstać. O.
No leż, leż, leż. Czekaj, ja się reanimuję butem. Wstawaj! O!
H2O!
O!
Tutaj, ej! Zemdlał! Zemdlał! Przed chwilą jeszcze gadał i stracił przytomność. Tutaj. Tutaj, tutaj. Halo?
No halo, no słucham pana.
No, zemdlał ten! Ja panu powiem, co się stało.
No.
Jechał szybko, diabelnie i kozaczył, bo ja jechałem czuburkiem i mnie tu jechał z lewej, ja z prawej i debil nie wykręcił, bo jechał za szybko, dzwoń na pały.
Aha. Aha, no.
Ten walnął w auto i poleciał kilometr dalej, ale ja go złapałem za nogę w locie i go tu położyłem. No i zemdlał. No jeszcze próbowałem go reanimować, ale nie będę dotykał takiego amatora rękami, to go tam butem reanimowałem i zemdlał. Wie pan?
O matko boska.
Co z tym robimy?
No, ja się panem tu zajmę, no.
Prawdopodobnie straci pamięć. I warto powiedzieć, że miał 30 gramów heroiny. Aj!
Ała!
Jezu Maria! 30 gramów heroiny spokojnie jest w bezpiecznych rękach. I on mi leciał 30 tysięcy dolarów, więc jak tam jest jakaś gotówka, to może pan zobaczyć i mi przy okazji dać.
Ta, no. Dobra, ogarniemy.
Ma pan jakąś gotówę tam? Trzepaj tego gnoja, który jeść nie potrafi.
Chyba nie ma, no. Chyba nie ma.
A pan ma też? Pan mi też chyba wisi, co?
Nie, nie, nie. Mnie nie stać.
Pan medyk. To pan ma hajsiwa od...
Tak. Nie, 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 to ja nie, ja nie.
Ty, jak ty masz na imię?
Ja Morgan jestem.
Jak?
Morgan.
No właśnie, Morgan mi kasę leciał ostatnio i co z tym zrobimy?
<laughs> No, no.
Morgan?
No, no, tak, tak.
Myślisz, że jesteś Freeman?
Mhm.
Czy Slaveman?
No ja jestem Morgan Freeman, no.
Nieprawda, on inaczej wygląda.
Ja już się wie, to jestem prawie podobny.
No, widziałem taki.
Yerba mate. Piję, piję yerba mate. Nie żadną kawę. Yerba mate. Guarana, cytrus, limonka. Zalewam ją do wrzątka. Walę do San Paulo. Tykwa. Piję yerba mate. Piję yerba mate. Uspokajam szmatę. Piję yerba mate. Daj mi yerba mate. Ja rozsypuję yerbę na matę. Piję yerba mate. Piję yerba mate. Kawę. Uj. Na szmatę. Chcę yerba mate. 85 stopni. Yerba mate.
Yerba mate. Złoty rolek za 250 tysięcy. Zamienię na yerba mate. Yerba mate. Yerba mate. Jeb. Omaty. Nie potrzebuję karła w zestawie. Mam yerba mate. Na YouTubach robię pogrom. Bez karła, bo mam matę. Yerba mate. Pozdro. Yerba mate.
Remember those days, those L's, I couldn't sleep right. Now I get paid, vacay, I'm staying B-side. Breaking the blues over steak, I gotta eat right. You could be my peace sign. I don't need bad energy around me. I just need sun, you're so cloudy. I wake up good, you're so grouchy. Please get from round me. When the truth.